W historii wielkie wrażenie robią pojedynki wielkich z małymi. Dawid z Goliatem, Samson z Filistynami. Imponuje to bardzo, ale bywają sytuacje jeszcze bardziej skomplikowane i może bardziej obrazowe. Na przykład kiedy paru pływaków musi walczyć z wielką, ogromną, parzącą i amorficzną meduzą. Przejście do historii. Katowali belfrowie małoletnią dziatwę, każąc wbijać jej w pamięć daty, niezbyt łatwe, Termopile i Zbaraż, Lwów i Westerplatte, kiedy garstka obrońców, walcząc z całym światem, miała ponad korzyści i wszelkie truizmy, godność, męstwo, odwagę i losy ojczyzny. Nic, że siły nieliczne, napastników mrowie, zdrajcy wewnątrz obozu, niechętni bogowie, nie uciekli. Więc kiedyś, opisując męstwo, wspomnimy nasz Trybunał i Julię Przyłębską.